Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Harvest Moon. Dosyć dawno nie było jej na kanale, jakby nie patrzeć, w większości filmów nie było, ale zaczynajmy sobie na spokojnie tutaj ogarniać naszą farmę, bo czemuż by nie, pójdziemy sobie na dwór. Święto jakieś chyba ma być za niedługo, w ogóle kwiatki mi urosły. <clears throat> A, przepraszam, musiałem sobie odchrząknąć normalnie. Taka fascynacja tą grą po prostu, że urosły mi dwa bakłażany, cztery w zasadzie i kwiatki. Oni niech tam sobie zbierają. Oni w ogóle beznadziejnie zbierają. Muszę w jakimś tam odcinku, um, nie wiem, ogarnąć te skrzaty, może z nimi popracować i po prostu jakoś to ogarnąć, żeby lepiej pracowali, szybciej może. Dzisiaj jest festiwal owiec w ogóle na rynku, od dziesiątej A M. Jasne, że pójdziemy. Jest siódma dopiero, czyli będziemy mogli sobie poogarniać jeszcze rzeczy. Ja bym chciał sprawdzić w ogóle na sam początek, ile mamy pieniędzy. dwadzieścia siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt osiem, to jest bardzo dużo, siedemdziesiąt cztery drewna. Koń nas trochę lubi, Azor też. Jak tam skrzaty, które pracują? siedem dni na zbiorach, jeden, siedem, trzy, w ogóle tak jakoś po, po chińsku pracują. Ale no cóż, ten widać, że ten w ogóle sporo, Shiv, Chief, Shiv, Chef, nie wiem. On sporo pracuje na wodzie, nie? To jest widać, że on jest tym podlewającym. Fajnie, że oni się tam y, uczą sami tego robić i coraz lepiej im to wychodzi, wiecie, praktyka czyni mistrza i te sprawy. Dobra, y, poza tym, że... O, obudziłem go, przepraszam. Poza tym, że mam mm, tutaj kwiatki do zebrania, oczywiście sobie weźmiemy, żeby komuś je wręczyć, to mam jeszcze tutaj jabłka. Czy jabłka chcę brać? Chyba raczej nie. Wiecie co? Mogę jedynie wziąć jabłka, bo i tak mamy sporo pieniędzy. Wracaj tutaj, bo wyrzucę te jabłka. Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Masz? Okej. Fajnie, że dostałeś jabłko i się z niego nie cieszysz. To jest bardzo miłe zawsze. Przepraszam, nie ten guzik, znowuż. Stój, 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 proszę cię bardzo, drugie jabłko. Trzecie, gdzieś tu czwarty w ogóle biegał, wydaje mi się, skrzat. E, bo chyba czterech, o właśnie, czterech tu miałem ich zatrudnionych. Resztę sobie zapełnię kwiatkami, które mi tu wyrosły. W ogóle posadziłem sobie kiedyś kwiatki w którymś odcinku, chyba w dwa odcinki wcześniej, z tego co pamiętam. I te kwiatki tak w ogóle przestały, nie wiem, jakoś rosnąć czy coś. One zepsuły się po prostu, więc no smutek bardzo. E, ale tak, chciałbym ogarnąć sobie tak. Najpierw naszej kobiecie dać jakiegoś kwiatka, jej e, babci, teściowej czy komuś tam. A nikomu nie dam, bo jest święto, dobrze. To wiecie co, pójdziemy? Damy ten kwiatek z skrzatą, może się ucieszą. Nie? To, to jest też zawsze opcja. Proszę cię bardzo, masz kwiatka. E, też się cieszę, że ty się cieszysz. O, ty dostaniesz jabłuszko, mam chyba jeszcze jedno jabłko, super. Będę miał kwiatki, więc na jutro jeden tylko dostał kwiatka, co wcale mnie nie boli aż tak bardzo. W zasadzie w ogóle mnie nie boli. Ale jest dzisiaj święto owiec, więc chciałbym je sprawdzić, chciałbym je zobaczyć. Chyba jeszcze nie mieliśmy święta owiec. Wow, ja mam tylko kury, wiecie? I to... Patrzenie na owce wprawia mnie w dobry humor. Dobrze.
Mam wełniany kocyk, wiesz, babcia go zrobiła dla mnie.
Babcia. Czy, czyim ty dzieckiem jesteś?
Kocham owce, to takie delikatne stworzenia. Dobra, fajnie. Za dużo osób tu nie ma, tutaj dwie owce maksymalnie. Czy te oczy tej owcy są wystraszone? Nie wiem. Lubisz owce? Może. Te owce... W... O, nie ten głos! <clears throat> Te owce wyglądają na zadbane i dobrze wychowane. Fajnie to słyszę od słów, z ust burmistrza, od słów. O, to musi mieć gruby głos. Ta owca ma chyba dobrego właściciela. Lubię ją. E, czuję się, jakby owce mnie rozmiały. Nie, z tobą już gadałem, z tobą cię nie chcę. Jak patrzę na te owce, to od razu chcę założyć wełniany sweter. Mmm, tajemniczość. Fajnie. Dziwne, że... Sam fakt, że i tak się używa, korzysta z wełny owiec. Zaczynamy teraz ocy... A, to jest starzec, przepraszam. Zaczynamy teraz oceniać krowy. Jesteś gotowy?
Ach, zaczynajmy.
Świetnie, zaczynajmy więc. To koniec festiwalu. Odprowadźmy owce do ich właścicieli, więc możesz już iść. To, to tyle. Może jakbym miał owcę własną, to by może coś było innego, ale... No nie mam. Było super. Ja nic nie widziałem, stary. Ja nic nie widziałem. Jutro jest pogoda słoneczna i muszę ogarnąć farmę. I to tak ostro, bo jeden skrzat nam się wykruszył, co oznacza, że jedna osoba nie będzie zbierać um, rzeczy. Niedługo się wykluje. To jest kolejny kurczaczek. Się wykluł, nadaję mu imię na całe życie. A ja nie pamiętam, jak poprzednie się nazywały. To będziesz... Yy... Nazwiemy go Kevin. No i mamy Kevina! Jasne, że w porządku. Nie pamiętam, jak się poprzednio nazywał, bo miałem jakiś tam ciekawy pomysł na nie. Nowy członek rodziny, pracujemy ciszej. Okej, okej. Mamy w ogóle trzy kurczaki. Jednego kurczaka kupiłem, a już taki zysk. Jutro będzie pomadać. Ujujuj, ujujuj. No, zarobić, zarobić nic nie zrobiłem. Mam trzy kurczaki, to jest w ogóle już kosmos, nie? Trzy kurczaki mieć. Tutaj same zyski dziewiętnastego dnia, jakie zyski mi poleciały. <clears throat> A szesnastego to już w ogóle nawet nie wspomnę. No ale dobra. Fajnie mieć pieniądze, bo będziemy mogli sobie tutaj farmę ogarnąć. Patrząc na to, że muszę jeszcze pogadać z drwalem, żeby, jakby nie patrzeć, ogarnął mi ten, nie? Dom ulepszony, ulepszył, czy coś tam. Tak czy siak, no muszę z nim pogadać. Mam zbiory kolejne, więc sporo zarobię. W ogóle kurczaków wczoraj nie nakarmiłem i pewnie zdechły. W ogóle mm, jeden z widzów mi pisał pod jednym z odcinków, chyba na ostatnim odcinku. Nie chcę z tobą gadać. E, na jednym z ostatnich odcinków mówił, napisał mi, że no Maciej, bo ty tam dajesz im całe ten siano i one idzie po prostu do śmieci, bo wystarczy jedno siano na jedną kurę. Ja sobie pomyślałem, no spoko, będziemy tak robić, nie? Sprawdzimy. Może to jest racja i wtedy traciłem niepotrzebnie siano, a jeżeli tak, to po prostu jestem yy, Niespełna rozumu. No ale dobra, no nie muszę wszystkiego wiedzieć, nie? Dobra, mamy w większości buraki pozbierane. Zbieram tylko dlatego, że oni i tak tego nie ogarną i te buraki będą stały i nic, i nikt ich nie zbierze. A nie chciałbym tego, bo chciałbym, żeby wszystko rosło tak jakoś tam systematycznie mniej więcej, więc tak czy siak nawet ja będę musiał to podlać. Z tego co pamiętam, chyba oddałem siekierę do naprawy, znaczy do ulepszenia. Nie, siekierę mam. Czego nie mam? Mam wszystko. Mam konewkę, mam y, siekierę. Więc nie ulepszałem? To jest w ogóle zagwozdka. Co się stało z moim sprzętem? Gertruda i Gerwazy, no tak, a trzeci Kevin. Ja cię kręcę, Kevin. Nie, żebym miał coś do imienia Kevin, ale sam fakt, że moja kura przy dwóch na G nazywa się Kevin. Ulepszy. Dobra, mam, motykę mam na maksa, ja bym chciał siekierę ulepszyć, ale na razie nie możemy. Um, bo chciałbym ją ulepszyć od razu na Mistril. Tak samo chciałbym ulepszyć na Mistril już wszystkie rzeczy. Wiem, że mam ulepszony młotek na maksa i mam konewkę na maksa, co jest dobre. Wędki w ogóle nie używam, to jest smutek. No ale trzeba będzie pociachać trochę tą siekierą, nie? Fajnie jakbym już ją ulepszył, bo jakby nie patrzeć, no mam sporo tych pieńków śmiesznych, których w zasadzie nie potrzebuję nawet. A więc fajnie by było, jakbym je zwyczajnie gdzieś tam miał ulepszoną. Możesz położyć. On jakoś koszyka nie chce kłaść, nie wiem dlaczego. Ale ulepsz- urosła nam papryka, urosły nam bakłażany. Więc y, nie wiem, po co te kamienie trzymam, ale jest tak dużo rzeczy y, urosło dzisiaj, tak dużo możemy zarobić, że no to jest już solidny pieniądz. W ogóle będzie nas stać na wszystko po prostu kupno. Przecież mamy już trzydzieści tysięcy co najmniej w kieszeni. Ten nam pomaga zbierać. Zbieraj te ze środka, bo ja ich nie zbiorę. Bo byłem taki troszeczkę, no on smutny był. Ej, chodź tutaj, coś ci dam, masz kwiatka. Chodź tutaj. Proszę cię bardzo, bo ty smutny jesteś. Tym smutnym lepiej coś dać od czasu do czasu, tak mi się przynajmniej wydaje. Muszę pamiętać, trudno, dzisiaj nie pójdę rozmawiać z ludźmi, ale muszę pamiętać, żeby nakarmić kury, żeby znowuż ten, bo wydaje mi się, że mogą pozdychać. Jeszcze nie miałem sytuacji, żeby mi kura zdechła, ale jestem pewny, że tak może się wydarzyć, więc trzeba będzie pogadać z koniem, bo dawno z nim nie gadałem i o, ogarnąć kury. Dobra, tutaj mam wszystko. Chciałbym to już wysypać, bo jakby nie patrzeć, no niepotrzebne mi to jest w koszyku. A przynajmniej zarobię, jak to będzie gdzieś tam wsadzone. Więc idziemy najpierw do konia. Witaj, mój rumaku. Nie wiem, jak się nazwałem. Ty się nazywałeś, nie pamiętam. Ale cię jeszcze wyszczotkujemy ładnie. Chciałbym krowę kupić, bo krowy są spoko. Owce też trzeba kupić. No, tych zwierząt sporo jest do kupienia jeszcze, nie? Do ogarnięcia. A wy podlewacie tą, tą trawę, znaczy te moje rośliny, jakby, nie wiem, co się miało dziać. Cześć, kuro. Dobra, te jajko już możemy sprzedać, wydaje mi się. Trzy kury. Teoretycznie mogę mieć cztery, więc to też jest to opcja. Ale trzy kury chyba mi na razie starczą. Mamy Gerwazy, mamy tego i... W ogóle dziwne, że nie mogę jedno na drugie położyć. Ale mamy Gerwazego, mamy Gertrudę i mamy Kevina. A, nie, to już za dużo. Mogę to tu wsadzić? Mogę odłożyć? Mogę, super. Bo mam trzy kury, niepotrzebne mi są cztery.
Nie marnujmy siana, skoro to tak działa, to nie marnujmy lepiej. E, na szybko sobie popodlewam. Z tego co pamiętam, on tak dziwnie to podlewa, bo on podlewa takim mm, nie trzy na trzy, a bardziej takim y, pięć na trzy, coś takiego, nie? Więc to też trzeba wykorzystywać bardziej. O, jakoś tak stawać, o proszę. Widzicie, już mam tutaj podlany sobie te trzy możemy sobie dopodlewywać. Nie wiem, jak się odmienia podlewanie, dopodlewać. Dziwne ogółem słowo. A tutaj w ogóle nic nie podlane, bo mam trzy skrzaty, jeden podlewa, dwa zbierają. Wydaje mi się, że teraz mogę mieć jednego na zbiory, bo i tak, yy, tak mi się przynajmniej wydaje, że na razie nie będzie mi potrzebne. Przecież wodę dopiero co nalewałem. A jakoś tak, a, bo nie zamachnął się wystarczająco, żeby podlać tyle wody, znaczy tyle krzaków. E, no, no i niestety straciliśmy ruch i troszeczkę wody. On się zmęczył, bo przecież tak ciężko jest konewką machać, że po prostu może się człowiek zmęczyć zwyczajnie. To poniekąd go rozumiem, praca na roli jest dosyć ciężka. Ale cieszę się, że wszystko podlałem. Ulepszenie konewki było jednym z najlepszych pomysłów świata. A jedynie bym chciał sprawdzić, może nie plecak, bo plecak będzie przydatny na jutro, ale bym chciał sprawdzić jak najbardziej. Eee, nie, nie, te wpływy też nie. Właśnie, kto pracuje? Mam jednego na zbiorach i dwóch na podlewaniu. Okej, myślałem, że na podlewaniu mi jeden odszedł. Na pewno muszę mieć dwóch na podlewaniu. Na zbiorach jeden chyba wystarczy, bo resztę sobie dozbieram sam. Fajnie jakbym tych resztę tam ogarnął, bo mam jeszcze chyba może siać, z tego co wiem, ale nawet nie mam czego siać. Niepotrzebne chyba to raczej mi. A koszyk jest pusty. Mogę ewentualnie do miasta jeszcze szybko skoczyć, może kogoś zdążę złapać i z nim porozmawiać, może dam mu kwiatka czy coś. Na pewno, o, tutaj mogę ci dać kwiatuszka ładnego. Dzięki ci, co za miła niespodzianka. W ogóle kiedyś dostałem od nich przepisy, jestem ciekawy, czy gdzieś, bo ja zapisywałem, jestem ciekawy, czy ja gdzieś ich nie mam przypadkiem. Tutaj raczej nie potrzebuję być. O, cześć, co ty tu robisz? Widzę, że nieźle ci idzie. Farma jest wymagająca, ale nie poddawaj się. Dzięki. Masz kwiatuszka. Mm, a on jak zwykle dziękuję. Chciałbym się tam dostać, dlatego mu daję kwiatka, nie? To jest ten, ten. Tak samo do Duke'a. Duke też ma tam swoją e, piwniczkę tylną i chciałbym też tam wejść, bo mm, jestem ciekawy, co tam jest po prostu. Nigdy tam jeszcze nie byłem. Dzięki, wspaniały prezent na serio dla mnie, nie dla mnie, ale tak ci po prostu daję, żebyś podtrzymała. Oczywiście to jest żart. Cześć Carter, ty mnie cały czas nie lubisz. E, nie wiem, czemu ty mnie nie lubisz w zasadzie. On ma, on ma jakiś problem do mnie, bo on cały czas w ogóle jak idę się wyspowiadać, to on nigdy mi nie odpuszcza, nie? Nigdy moje grzechy nie zostały odpuszczone w tej grze. To jest smutne. Jest twój ojciec? Jest. Duke. Duck. To jest Duck chyba. Tak. Zaskoczyłeś mnie, dzięki ci. Jeszcze tu wejść nie mogę, prawda? To po jakimś tam pięćdziesiątym kwiatku czy coś tam. No ale fajnie, że daliśmy mu. Zawsze miał jeden, chociaż dostać kwiatka od faceta to takie trochę dziwne. Ale dobra, no.
Przecież nie jesteśmy jacyś źli, źli. Chcieliśmy po prostu sprawić mu prezent. Wydaje mi się, że mogę już iść spać, bo i tak nie mam co robić już dzisiaj. Więc sen jest y, chyba najlepszą opcją. W ogóle jutro deszcz pada, więc też nie muszę podlewać. To też trzeba o tym pamiętać. Muszę sprawdzić, ile zarobiłem. Na pewno około z pięciu tysięcy, tak mi się przynajmniej wydaje. To jest taka szacowana ilość, bo sporo tego poszło dzisiaj. Jeszcze jajko tam jakieś było, więc mam trzydzieści sześć tysięcy, dziesięć tysięcy prawie zrobiłem. Około dziewięciu, jeżeli ym, na szybko dobrze umiem liczyć. Fajnie jakbym dzisiaj, bo skoro nie muszę podlewać, zbiorów pewnie też za bardzo nie będę miał, tu w ogóle mam wszystkie dni świata. To wydaje mi się, że mogę, w, do-, w ogóle dobrym pomysłem byłoby po prostu porąbać drewno, żeby ten, ten pasek ciągle y, zwiększać. Jestem jedynie ciekawy, czy jutro deszcz pada. Nie, nie pada i całe szczęście. I teraz tak, tu mam wszystko podlane. Co nieco wyrosło i co nieco sobie zbiorę, oczywiście. Pójdę do konia pierw, bo y, tutaj nie tracę czasu, jak zwykle. I bym chciał cię poszczotkować, no pewnie. I oczywiście zanim pójdę sobie pozbierać, to oni sobie już tam pozbierają co nieco oczywiście, bo oni też pracują i muszą pracować. Znaczy nie muszą, robią to z własnej woli, ale są moimi kumplami, więc to robią. Chodź, kuraku. Tutaj macie, o, proszę bardzo. Ona mnie nie lubi. Czemu ty mnie nie lubisz? Ona ma takie kropki, że... Eh. Może ty jajko znosisz? A mogę cię poszurać? Nie, nie mogę. No dobra, trudno, nie będzie mnie lubić najwyżej. Takie życie, nie będę płakać. E, a czy w ogóle serca kur są pokazywane? Bo wiem, że skrzatów są. Pewnie będą, bo jest takie dziwne miejsce pod nimi. Zła? Ej, co jest? Widzieliście to? Zła, zdrowa, zdrowa. Czy to oznacza, że jest chora? Hmm. O nie, muszę iść po specyfik. Dobra, to oni se ogarną tą farmę, mam przynajmniej nadzieję. Najwyżej wieczorem jeszcze pójdę, zanim pójdę spać. Ale muszę iść tutaj i sprawdzić, o co chodzi z tą kurą. Zamknięte. Czy dzisiaj jest zamknięte, czy od ósmej? Od jedenastej, oprócz niedzieli, a jest piątek. Od jedenastej w ogóle mają otwarte, to już jest kosmos, nie? No ale dobra, skoro mam czas, to sobie szybko pozbieram te warzywka. Bo czemuż by nie. I tak oni, oni pracują jak takie, wiecie, e, e, pójdę popracować, zbiorę dwie rzeczy, pójdę zapalić. No to jak takie, jak, jak tacy palacze, nie? Taki stereotyp palacza. E, no ale dobra, no nie będę ich zmuszał do niczego. Nie chcą pracować, to nie. Im, im nie płacę, więc co za różnica. Chociaż ciekawą opcją byłoby to, że mógłbym na przykład kogoś wynająć do pracy w tej grze. To jest coś ciekawego do, do przemyślenia. No raczej gry nie ulepszą. Aczkolwiek wiem, że jest gra o nazwie, to już mówiłem kiedyś też na jednym odcinku, że wyszła gra y, Story of Season, Friends of Mineral Town, to się pełna nazwa tak nazywa.
Która jest w zasadzie, mógłbym tak powiedzieć, ale nie chcę nikogo obrażać, tak? Ale moim zdaniem to jest taka trochę kopia jeden do jeden, tylko z lepszą grafiką, troszeczkę może bardziej rozbudowana i tym, i tym podobne. I stwierdziłem, że po prostu tego nie będę nagrywać, bo nie widzę sensu, bo i tak tutaj mamy już, nie wiem, to będzie czterdziesty odcinek, trzydziesty któryś? Sporo tych odcinków, jakby nie patrzeć było, więc nie widzę sensu rozpoczynać gry, która jest w zasadzie tym samym, nie? Może kiedyś tam, gdzieś tam na live'ach się ten... Weź się suń, bo chcę jabłko wziąć. Może gdzieś tam na live'ach sobie rozpoczniemy kiedyś za pięćset lat, no ale na razie jakoś tak nie widzę tego. Nie potrzebuję. Dobra, jest jedenasta, więc możemy iść po kurczaki, znaczy po lekarstwo. Wydaje mi się, że jest chora. Mam przynajmniej taką nadzieję, bo niepotrzebnie wtedy wydam pieniądze. Przy okazji mogę kupić sobie tutaj sianko, które jak najbardziej będę chciał. Nie, mam siedemnaście, więc dokupmy tak z dwadzieścia trzy, żeby mieć około czterdzieści. Cyk. A dużo nie straciłem, więc nie ma problemu. Lekarstwo. Tysiąc tych końców, galeonów, nie wiem czym są te pieniądze. Tysiąc nie jest dużo, więc kupię jeden. Troszeczkę zabolał portfel, jakby nie patrzeć. Musimy być materialistami, żeby być bogatymi ludźmi. To jest też oczywiście stereotyp, nikogo nie obrażam. No ale tak stwierdziłem, że będzie najciekawiej, chyba. Po prostu nie wydawać na głupoty, nie? Czasem, czasem wydanie tych pieniędzy jest dobrą opcją. Ja mam gdzieś to lekarstwo? Mam. Czasem wydanie pieniędzy jest dobrą opcją, bo to jest, jakby nie patrzeć, e, e, jak to się nazywało, kurczę? Nic się nie stało. O nie, ona po prostu jest zła. A idź pan w ciul. Mm, słowo zgubiłem, wiecie? Czas, często mi się to zdarza. Ale sam fakt, poszedłem sobie do drwala, mam nadzieję, że pracujesz jeszcze. Dobra, co chcesz? Cieszę się, że pracujesz. Potrzebna mi jest rozbudowa domu. To jest trzy tysiące i dwieście sztuk drewna. dwieście sztuk drewna, dwieście koszt rozbudowy kurnika. Nie mogę rozbudować kurnika, widzicie? Nie masz wystarczająco drewna. W ogóle ty mi nic nie pokazujesz. Koszt rozbudowy obory, ale obory nie potrzebuję. I dom letniskowy, w ogóle dom letniskowy jest dowaloną w ciulu posady, posiadłością. Chciałbym rozbudować dom, bardzo bym chciał rozbudować dom, więc około bym musiał wydać ile? Mam dwieście sztuk do kupienia, co oznacza, że mam tu już, to jest pięć tysięcy już, ojojoj. Dobra, kupmy i sprawdźmy, ile mi zostanie jeszcze do kupna. sto siedemdziesiąt trzy, czyli około dwudziestu siedmiu muszę dokupić jeszcze. Dokupię je, bo czemuż by nie. O, pięknie, ładnie. Mam dwieście sztuk, mam chyba dwieście sztuk, tak. To zajmie mi około trzy dni. Jesteś pewien? Yy, tak. I wcale dużo nie straciłem, około dziesięć tysięcy straciłem, więc to jeszcze jest takie do przeżycia, nie? To jest inwestycja, to jest to słowo, które zgubiłem wcześniej. Bardzo się cieszę, że w końcu sobie je przypomniałem.
Jakby nie patrzeć, jest bardzo przydatnym słowem, trzeba o nim pamiętać. Inwestycje są bardzo potrzebne w życiu i dlatego sobie pójdziemy dzisiaj do <laughs> baru się napić. Nie, idziemy sobie dać mu prezent, ale go nie ma oczywiście. Standard, że go nie ma. Dlatego pójdziemy do mojej ukochanej, która pracuje w hospicjum i damy jej pięknego oto jabłka. Jabłka, ja tak myślałem, bo chyba kwiatów już nie mam, został mi miód i jabłka, to w zasadzie jest bardzo mało. Ale więcej chyba mi nie potrzeba nawet. Pójdziemy do jej babulki. Babulki, no. Także dużo jem, wiesz. Co ona powiedziała, co? Czasem doktor przynosi mi grzyby, które zbiera podczas szukania leka- lekarskich ziół. Jest słodki. Czekaj, co? Ale co ty powiedziałaś wcześniej? Przypadkiem minąłem, masz miód. Bardzo to doceniam, przyjdź kiedy chcesz, dobrze? No ja, ja w zasadzie jestem u was codziennie. No, prawie codziennie. No ale sam fakt, że jestem. Weźmiemy, ukradniemy mu kwiatka z cmentarza. Troszeczkę zły pogląd na świat. Nie powinniśmy tego robić, ale ej, mam otwarte już czy nie? Cały czas zamknięty, kiedy to mi otworzą? Jest troszeczkę smutny jestem, bo mi ciągle zamykają to. Nie mogę tam wejść, a tam są fajne kwiatki. Dobra, panowie, mam w ogóle krokomierz przy sobie. Mam trzy rzeczy, a was jest czterech. Powiedzcie mi tylko jeszcze, mm, nie to. W ogóle, no dobra, fajnie. Jedną rzecz bym chciał wiedzieć, a dokładnie ile kroków zrobiłem. To też jest ciekawe. dwadzieścia tysięcy. No dobra, ale ten krokomierz mi nie jest potrzebny w rękach. Więc weźmy sobie jabłko i ty dostaniesz jabłko. Weźmy sobie jabłko i ty dostaniesz jabłko. I weźmy sobie kwiatka i ty dostaniesz kwiatka. Więcej nie mam. No sorry. Mam nadzieję, że różowy nie jest na mnie obrażony za bardzo. Ale... Nie, czekajcie. No nie, on jest obrażony właśnie. A ten state nie jest. Po co ci dałem tego kwiatka? No trudno. Takie życie. Idziemy spać. No bo chyba różaczy dzisiaj nic nie muszę robić. Wszystko podlane, więc no, nawet się nie muszę starać za bardzo. Ale sam fakt, że oni jutro nie pracują, nie? Wszyscy. Jeden odchodzi. No właśnie, wodny odchodzi. No dobra, no. Takie życie. To się jutro zatrudni dwóch kolejnych, czy coś tam. Nie wiem. Oni teraz siedzą pod drzewem, więc co za różnica. Dobra, idziemy spać. To jest chyba jedyna opcja. Jutro, no już sprawdzałem, zresztą jutro nie będzie padać. Będzie słonecznie. A święto dopiero jest pod koniec... Y, y, o, Halloween, pod koniec jesieni. <laughs> Dobra, idziemy spać, bo co mam robić już dzisiaj? No i pierwsze co zrobimy, to sobie sprawdzimy jak najbardziej, ile zarobiłem. To jest standard. Dużo raczej nie, bo tam nie było zbyt dużo rzeczy. Patrzcie, siedzi u mnie w domu, ty! Chcesz coś do jedzenia? Siemasz, jak leci w pracy? Dlaczego zniknął ci pieniek drewna, które piłowałeś? Czy ty mi piłujesz meble? No dobra, trudno. Będę bez ściany. Dajmy mu coś. Dajmy mu... O, ale w ogóle rzeczy wyrosło. Dajmy mu paprykę jedną. Może się ucieszy. Masz paprykę. Dzięki ci, przyda mi się. No, wiesz, masz warzywko, więc wiesz, jak to leci. Dobra, ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.